Jeśli jesteśmy powołani do tego, żeby oddawać Bogu chwałę, to żeby coś oddać, coś musisz wziąć, coś musisz mieć.
Mhm.
I napisane jest, że będą patrzeć na wasze dobre czyny i chwalić będą Boga.
Tak.
Więc jeśli robisz coś dobrego, coś, co ma dla kogoś wartość i słyszy, i ktoś to widzi i docenia i mówi ci, słuchaj, jesteś niezwykłą mamą, doceniam to, widzę, nie wiem, inspiruję się, to ja sobie nie chcę tego przyjąć, super, to jest moja zasługa, tylko dziękuję.
Mhm. Bierzesz tą chwałę i oddajesz.
Tak, Panie Boże, dziękuję Ci i ja biorę to i dziękuję Tobie, oddaję, tak?
Mhm. Tak, tak.
Oddaję to słowo, że nie zatrzymuj chwały dla siebie, bo to jest za ciężkie, bo nie uniesiesz nawet tego. Bo możesz... Ciekawe, parę dni temu takie pytanie do mnie przyszło, czy moja wartość jest w tym, że ja mam 7 dzieci, czy w kimś albo w czymś innym? Bo można by tak pomyśleć, jestem wyjątkowa, bo mam 7 dzieci. Ale ja nie chcę tak o sobie myśleć. Bo czy masz jedno, czy nie masz dzieci, mamo, czy tato, to twoja wartość nie jest w tym, ile masz, nie jest nawet w tym, co robisz, tylko w tym, że jesteś.
Mhm.
Kim jesteś. A że Jezus dał życie za każdego z nas, to cena każdego z nas jest równa Jego życiu. To jest mega wartość.
Mm.
To jest taka wartość, którą ja bym chciała przekazać moim dzieciom. Nie jesteś, synku czy córko, wartościowy dla tego, co robisz, dlatego nawet, co dla mnie robisz, nawet dlatego, jak mnie traktujesz, tylko dlatego, kim jesteś.
Kim jesteś po prostu.